To jest to, za co ja kocham Coriolisa. Cześć, witam Was na kanale Warsztat R P G. Ja jestem Amnezja i dzisiaj porozmawiamy sobie o dwóch sposobach grania w Coriolisa, czyli sci-fi i klimat baśniowy. Zaczynamy!
Warsztat R P G.
Wiecie, kiedy myślę o Coriolisie, to mam bardzo dużo różnych pomysłów, jak można by rozegrać sesję czy kampanię nawet. Ale dzisiaj chciałabym się skupić na tych dwóch takich domyślnych, tym co sugeruje podręcznik, czyli na tym mocno sci-fi i oczywiście ten baśniowy klimat, który, jak wiecie, ja uwielbiam. Zacznę od tego, czego wielką fanką nie jestem, czyli science fiction. Jak być może wiecie, fantastyka naukowa dzieli się na wiele podgatunków. Ja sobie wybrałam z tego cztery, które chciałabym dzisiaj omówić, które uważam, że bardzo dobrze pasują do Coriolisa. Jest to hard sci-fi, soft sci-fi, space opera i cyberpunk. Zacznijmy od pierwszego. Hard sci-fi jest to ta droga, która bardzo mocno skupia się na nauce i na technologii. Uważam, że aby rozegrać kampanię w tym klimacie, warto, może nie jest to niezbędne, ale warto wiedzieć coś na temat fizyki czy biologii. Zależy też, na jakich konkretnych elementach się skupimy. Dzieła w klimacie hard sci-fi bardzo często, podobno, bo ja naukowcem nie jestem, opierają się na tej technologii, którą już znamy, którą mamy, która nie wychodzi bardzo daleko w przyszłość. Czyli opieramy się na tej wiedzy, która w momencie powstawania dzieła jest aktualna, najbardziej aktualna. I tak samo nie wychodzimy daleko w przeszłość. W przyszłość. Pff, przeszłość, co ja, co ja gadam. Jakieś przykłady, jakie kampanie można rozegrać? Oczywiście, że tak. Kolonizowanie nowej planety, wyścig zbrojeń, spotkanie z obcymi. Soft sci-fi jest w pewnym sensie odwrotnością hard sci-fi. Takie oczywiste. Tutaj skupiamy się na emocjach, na tym, co jest dobre, a co jest złe. Jakby dziedziny nauki, na których się skupiamy, to jest bardziej psychologia i socjologia niż um, ta fizyka czy biologia. Wiecie, to jest ta część w sci-fi, którą ja lubię. Możemy się tutaj bawić w walki polityczne pomiędzy stronnictwami.
Próbować skolonizować planetę i zastanowić się, co chcemy zrobić z ludnością, która tam dotychczas mieszkała, która jest mniej zaawansowana technologicznie na przykład. Jakaś wredna korporacja albo stronnictwo może naszymi rękami chcieć zniszczyć jakąś cywilizację. Jak my, jako ludzie, będziemy, co w ogóle będziemy myśleć, tak? Czy jesteśmy za nimi, czy uważamy, że to jest złe, ale z jakiegoś powodu nadal to zrobimy. A może to nas napadnie jakiś dziwny lud, jacyś obcy, którzy, nie wiem, złapią nas do klatek i będą mm, kazać walczyć na arenach. Opcji jest dużo. Space opera to chyba najpowszechniejszy motyw sci-fi, przynajmniej tak z mojej perspektywy dla laika, dla osoby, która się tym jakoś bardzo mocno nie interesuje. No ale te dzieła space opery generalnie raczej znam. Możemy tutaj zrobić genialną kampanię drogi. Możemy prowadzić bitwy kosmiczne na superstatkach. Możemy być bohaterami, którzy uratują galaktykę Horyzont przed złym panem w czarnej masce. No jakby słuchajcie, opcji jest dużo. No i ostatni, czyli cyberpunk. Kto się spodziewał cyberpunka w tej mojej rozpisce? W ogóle w Coriolisie? No ja nie. Jakoś tak wydaje mi się, że jest to taki o wiele mniej domyślny motyw, ale kiedy robiłam research do tego filmu, to sobie uświadomiłam, ale halo, halo, amnezja, dlaczego nie? To mogłoby być całkiem ciekawe. Wiecie, zróbmy z Coriolisa um, taki, um, w sensie jako stacji kosmicznej oczywiście, um, zróbmy um, stolicę przestępczości, zła, technologii. Dlaczego nie? To mogłoby być bardzo ciekawe. Po ulicach niech zamiast tych wyznawców ikon e, chodzą właśnie ludzie, którzy są cali we wszczepach. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałam, w sumie pewnie, pewnie bez sensu, którzy mają dużo wszczepów, bo jak być może wiecie, jeżeli już przeczytaliście cały podręcznik, to generalnie wszczepy są uznawane jako złe. Tak, tutaj pamiętajmy, że religia w, w całym tym układzie jest bardzo, bardzo istotna, ikony są istotne. Niech to się tutaj zmieni o sto osiemdziesiąt stopni. Niech będą tylko małe, takie wiecie, jakby niewielkie grupy, które uważają, że to jest złe i być może próbują z tym walczyć. A może by rozegrać w ogóle kampanię, która cała rozgrywa się w grze komputerowej. Jako dzieciaki po prostu, które grają w gry, czy tam młodzież. I to mogłoby być też całkiem ciekawe i chyba bym nawet była chętna, żeby zagrać taką kampanię. Dobra, tak się rozgadałam o tym, o tym sci-fi, że jeszcze ktoś zaraz pomyśli, że lubię sci-fi. Nie no dobra, ale muszę wam przyznać, że kiedy robiłam research do tego filmu, to troszeczkę uświadomiłam sobie, że ja w sumie lubię sci-fi, tylko to bardziej soft sci-fi i zdecydowanie te klimaty. I No, to takie odkrycie życiowe dla mnie przy robieniu tego filmu. Także widzicie, każdy się rozwija, każdy się czegoś uczy. Nawet podczas przygotowywania filmu. Dobra, idźmy już do tego klimatu baśniowego, bo ja tu gadam pierdoły. To jest to, za co ja kocham Coriolisa. Oczywiście pamiętajmy, że możemy, a nawet być może powinniśmy, powinniśmy przeplatać te elementy sci-fi, nieważne, które sci-fi sobie wybierzemy, z elementami baśniowymi. To jest taki, powiedzmy, troszeczkę domyślny setting. No bo wiecie, generalnie sci-fi tutaj jest tym domyślnym settingiem, nie? No i tak, baśnie również są. Jak wiecie, hasło, którym reklamuje się Coriolisa, baśnie Tysiąca Jednej Nocy w kosmosie. I tak trochę jest. I jakby oczywiście można to rozegrać na dwa sposoby, właśnie o tym jest ten film. Um, ale tak tutaj powinniśmy przeplatać troszeczkę te baśnie z tym sci-fi. Więc to jest takie dość domyślne. Nie bójcie się tego robić. Wiecie, czym charakteryzuje się baśń? Między innymi tym, że ciężko jest zatrzeć tą um, granicę pomiędzy tym magicznym światem a światem realnym. I mi to tak bardzo pasuje do Coriolisa. Naprawdę bardzo. Mamy tutaj oczywiście również motywy walki dobra ze złem. To jest w ogóle takim mega popularnym motywem wszędzie, w książkach, filmach, na sesjach. Tak jakby to jest bardzo popularny motyw i teraz mistrz gry może to bardzo fajnie wykorzystać w, tutaj w, w kampanii w Coriolisie. Między innymi po to, żeby, zastan- żeby wrzucić postaci do takich jakby w takie miejsca, żeby wywołać w nich pewien na przykład dyskomfort, żeby musieli się zastanowić, co chcą zrobić, żeby mieli wybór moralny. Ja w ogóle bardzo lubię takie, wiecie, motywy, które, gdzie postacie zmieniają się, czyli na początku jakby zakładamy sobie postać o, o taka fajna, uśmiechnięta i w ogóle, ale potem mm, dzieje się coś, co ją zmienia i ja uważam, że takie motywy, które zmieniają postaci na sesji, są najlepsze i no przynajmniej u mnie to są najbardziej um, postacie, które najbardziej zapamiętałam. Te postacie, które od początku do końca są prawie takie same, no, no pewnie fajnie się bawiłam, ale te, gdzie dużo się zmienia, gdzie na przykład ze, ze słodkiej po prostu y, dziewczyny y, zamieniam się w maszynę do zabijania, y, to są takie elementy, które gdzieś tam zostają w głowie. Te elementy baśniowe bardzo fajnie można połączyć z religią. Jak już wspominałam, w Coriolisie jest bardzo istotna religia, wiara. Ikony są mega istotne dla ludzi i jakby wykorzystanie tego przez mistrza gry, no to, to się po prostu jakby prosi, żeby wykorzystać.
I teraz o co mi chodzi? Wiecie, możecie te elementy takie, wiesz, baśniowe, mistyczne, takie bardziej tajemnicze wpleść w kampanię i później można to tłumaczyć. Gracze mogą sobie tłumaczyć, nawet wy jako mistrzowie gry nie musicie w ogóle tego robić. Można sobie to tłumaczyć wolą ikon, albo wręcz przeciwnie, mrokiem z pomiędzy gwiazd. To jest to bardzo fajny motyw, który tutaj można wykorzystać i mm, uważam, że ikony dają mega dużo możliwości na wykorzystanie y, właśnie tych różnych elementów, żeby, mm, żeby coś było bardziej mistyczne, bardziej tajemnicze. Szczególnie jeżeli będziemy mieć, jeżeli drużyna będzie faktycznie bardzo, bardzo religijna. No i oczywiście inspiracja do tych takich, wiecie, sesji baśniowych, no to jakby można po prostu brać i czerpać. Oczywiście domyślnym settingiem jest tutaj ten taki wschodni i możemy skorzystać z, z Księgi Tysiąca i Jednej Nocy, co jest takim dość oczywistym wyborem dla każdego, kto chce tutaj grać w Coriolisa i będzie szukać nowych inspiracji. Ale kto nam mówi, że tylko to? Możemy spokojnie skorzystać z baśni Andersena na przykład, czy tam z baśni braci Grimm. Uważam, że to będzie bardzo fajnie pasować. I też oczywiście można wprowadzić elementy horrorowe i tu się nie będę teraz skupiać na tych horrorowych, ale uważam, że w tych baśniach bardzo fajnie można właśnie wprowadzić te elementy horrorowe, jako właśnie te takie mistyczne, niewyjaśnione. To może bardzo, bardzo fajnie działać. I tak, możemy sobie wziąć na przykład Andersena Królową Śniegu i wrzucić w Coriolisa i zobaczyć, co się wydarzy. No myślę, że to mogła być naprawdę bardzo fajna, bardzo fajna sesja z czegoś takiego, a może nawet kampania, no trudno mi powiedzieć, to trzeba by się nad tym tak naprawdę zastanowić, co konkretnie chcemy osiągnąć i jakie motywy, co chcemy konkretnie wyciągnąć z tej baśni i jak potem wrzucić to w sesję. Generalnie powiem Wam, że zagrałabym. Ale wiecie co, mi się marzy, ale no po prostu marzy mi się opera mydlana na Coriolisie. No nie wiem, no mam takie po prostu marzenie, które na ostatnim live'ie z, na live'ie na Jestem na przygodzie u Szoguna właśnie sobie uświadomiłam, że Boże, jak ja bym konkretnie chciała zagrać w ogóle w taką kampanię opery mydlanej na Coriolisie i uważam, że totalnie można by to fajnie zrobić. Tylko muszę znaleźć sobie mistrza gry, który by mi to prowadził, ewentualnie, chociaż to jest, nie, nie jest moja ulubiona opcja, znaleźć osobę, która chciałaby zagrać, bo mam tu graczy wokół siebie, którzy jak usłyszeli mój pomysł, to spojrzeli na mnie jak na wariatkę, więc um, jeżeli ktoś by chciał, to możecie się do mnie odezwać, bo może, może coś razem zrobimy. Ja nie wiem, czy ja mam czas prowadzić trzecią kampanię, chyba nie za bardzo, ale wszystko jest możliwe. Wszystko jest możliwe.
Dobra, na dzisiaj to będzie koniec. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka i mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli macie jakieś pytania, jakieś przemyślenia, jakieś swoje pomysły albo chcecie zagrać w operę mydlaną na Coriolisie, to <laughs> napiszcie w komentarzach. I do zobaczenia w kolejnym odcinku, bo to jeszcze na pewno nie jest koniec o Coriolisie. Do zobaczenia. Cześć!